Hej siemanko, nazywam się HereiAm, witam was na zapowiedzi czterogodzinnego live'u z nagrodami na dwa tysiące subów, który żeście wbili i fajnie, spoko, dzięki wam wszystkim, dzięki wszystkim, którzy oglądają mój kanał, lajkują, subują. Wiem, że większość to jest Hurtworlda z losowania rang, ale naprawdę ogromne dzięki, że to rob-, zrobiliście. Co do tego, jakie nagrody, a potem wam powiem, co dalej na kanale się będzie działo. I dobra, to tak, nagrody to jest główna, to jest dwadzieścia P S C. Nie chcę wam kupować jakichś gier albo coś takiego, bo wiem, że te pieniądze możecie sobie przeznaczyć na coś innego, możecie sobie kupić coś innego. dwadzieścia P S C to będzie główna nagroda, dodatkowo będą jakieś gry rozdawane różnej wartości, więc mogą to być gry, które są warte pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć, no różne, będzie dwadzieścia gier do rozdania, klucze będę rozdawał w swój tradycyjny sposób, bez yy, mulciaków, od razu mówię, że mulciaki nie biorą udziału, będę sprawdzał to, oczywiście na, będę klikając na kanał jakoś losuję, będę klikał na kanał, zobaczę, czy jest jakaś aktywność, jeżeli nie ma aktywności, to niestety nie bierze ta osoba ten mulciak udział i losujemy dalej. Tak będę robił i będziemy się spotykać na jakimś T S-ie, Steamie i będę wam ten klucz po prostu wysyłał. E, tak samo główna nagroda to już będzie na samym końcu live'a, będzie rozdawany po prostu dwadzieścia P S C, kod do dwadzieścia P S C. Myślę, że to nie jest... Yy, mi to jakoś nie obciąży mocno portfela, a wam się przyda, bo chciałem wam jakąś taką super gierkę nową na czasie, na topie, jakąś taką yy, na dłuższe granie, ale stwierdziłem, że lepiej chyba wam dać pieniądze i wy sobie zagospodarujecie jak chcecie. I myślę, że to było ok. Dobra, moja, y, y, co do tego, co będzie nagrywane na kanale, tak, teraz postanowiłem, że troszkę tej V jeden będzie mniej. Będę gdzieś tam nagrywał jakieś klipy, jakieś, y, klipy, jakieś tam y, odcinki wrzucał się z V jeden, ale chciałbym teraz przejść troszeczkę na V dwa, zająć się V dwa, pokazać może te motorówki, łódki i tak dalej, wiecie o co chodzi. Więc mogę grać trochę więcej teraz na V dwa i live, te, i live cztery godziny to będzie trochę Hurtworlda, trochę szachów, trochę C S a, więc y, takie gry będą. Y, kiedy? Bo właśnie kiedy? Sobota, siedemnasty, teraz, już teraz w sobotę, od godziny, no myślę, zacznę późno, wiecie, to będzie późny live, bo to będzie live, który będzie od godziny, myślę, dwudziesta druga zaczniemy, cztery godziny, czyli zobaczcie do której godziny, policzcie sobie sami, do drugiej w nocy. Kto będzie chciał ze mną być, to zapraszam, jak nie, no to sorry, ale no tak niestety, chyba że chcecie, że chcecie w niedzielę, że dwie godziny teraz, a w niedzielę jeszcze dwie godziny i gry rozdawane. Zobaczymy jak to będzie, bo może być tam problem jakiś z komputerem, z netem, różnie to bywa. Dobra, e, co dalej na kanale? Tak, pro-, planuję robić serię z gry Raft.
e, którą grają takie youtuberzy jak na przykład Rezi. Zobaczcie, dzień temu sto trzydzieści sześć tysięcy wyświetleń, Raft, e, ma Dawidek jakiś tam też dwieście dwadzieścia tysięcy wyświetleń, mm, Lisowski, też znany youtuber, S K K F, S, S K K F, zobaczcie, zobaczcie ile ludzi nagrywa tą grę. No planuję ją kupić, na razie jeszcze nie kupuję, moje ziomeczki grają, trochę mnie nauczą, poduczą, więc zrobimy sobie serię z tymi moimi ziomeczkami, tymi co gram Hurtworlda i zobaczymy po prostu co tutaj, jak to się gra i wam taką serię odcinków będę wrzucał, mm, czyli na przykład jeden tydzień Hurtworld, jeden tydzień Rafta, więc yy, myślę, że będzie fajnie. E, druga sprawa, mm, to jeszcze na kanale się zmieni. Tych live'ów będzie troszeczkę teraz mniej, bo nie mam za bardzo czasu. Mm, no i na razie tak, ten Raft będzie póki oczywiście, bo już tak powtarzam, że ten komputer muszę kupić i tak dalej. Jak będę miał nowy sprzęt, to wtedy zaczniemy sobie z innymi grami coś robić i myślę, że na razie te dwie gry będą na razie przeze mnie ogrywane i z nich będą serie i będziecie mogli spotkać, co z serwerem Hurtworld V jeden. Na dzień dzisiejszy powiem wam tak, Legend World zawieszam do albo ferii zimowych, albo do wakacji kolejnych, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku wakacje, jak się zaczną, dopiero Legend World wróci lub ferie. Jeszcze nie wiem, jak to będzie, jak to będzie wyglądać, bo na razie V jeden mi się tak, wiecie, może do tego czasu wymyślę jakiś fajny anti-cheat, bo jest niby ktoś tam wyszedł z takim inicjatywą i pomysłem wczoraj, bo wczoraj oglądałem, ale yy, myślę, że to nie jest jeszcze taki super, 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 chodzi mi o anti-cheata, super, super, żeby, żeby on blokował te właśnie te wszystkie bodzie i chinole, bo bez, z tym to no ciężko. Dodatkowo co jeszcze? Jeszcze w tym tygodniu wleci reklama nowego serwera V dwa RetroHurt, więc też zapraszam też do wbijania, bo w tym tygodniu już rusza chyba w czwartek o godzinie siedemnastej. Ja wam jeszcze zrobię osobny odcinek o tym i pokażę mniej więcej co jest na tym serwerze. No i chyba to wszystko. No live, live'y będą też randomowo, bo czasami się chce, to zrobię z tych szachów, czasami z Hurtworlda, więc nie wiem, ale ten live, który jest zapowiedziany cztery godziny w sobotę od godziny dwudziestej drugiej, E, lub możemy zrobić tak, że dwie godziny do dwudziestej czwartej, e, e, dwie godziny w sobotę i dwie godziny w niedzielę, o na przykład godzinie, nie wiem, szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, jak wam pasuje, żeby każdy był i tam na niedzielę dopiero rozdać na przykład te dwadzieścia P S C. Napiszcie w komentarzach, jakbyście to chcieli. Mm. To tyle ode mnie. Tych gier będzie łącznie dwadzieścia gier do rozdania ode mnie, więc każdy może coś wygrać. To będą gry, mówię, różnej wartości i, i to będą raz trochę gorsze, raz trochę takie w miarę nawet przyzwoite, stare tytuły fajne, mogą to być nowe tytuły, takie mniej znane, wiecie, i dwadzieścia P S C kod ode mnie dla was. Myślę, że to jest fajna nagroda. Oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco, oczywiście dzwoneczek i łapkę w górę pod filmem. Myślę, że taki pomysł wam się spodoba. Dobra, do zobaczenia na tym live'ie czterogodzinnym, ale chyba jeszcze dzisiaj, czyli dzisiaj jest dwunasty, nie wiem kiedy wrzucę ten odcinek, może jutro dopiero, trzynastego. Dzisiaj jest dwunasty, jeszcze pewnie już jakiś live się odbędzie, albo jutro ten trzynastego ja za odcinkiem razem po odcinku jakiś live'a zrobię z szachów lub Hurtworlda. Dobra, do zobaczenia. Dzięki jeszcze raz za wspieranie kanału, za subskrypcję, za to, że lajkowaliście filmy, łapkowaliście i mam nadzieję, że będziecie dalej to robić. Do zobaczenia. Cześć.